Witam serdecznie. Rozpoczynam pierwszy dzień wyzwania. Rytuały tybetańskie – sekret wiecznej młodości. Czym są te rytuały tybetańskie? Jest to zestaw pięciu prostych ćwiczeń, które zostały przywiezione z Tybetu. W Tybecie mnisi ćwiczą te rytuały po to, żeby utrzymać się w sprawności fizycznej, po to, żeby uzyskać równowagę duchową, ale też po to, żeby zachować wieczną młodość. I jak głosi historia, która jest związana z tymi rytuałami, nie dosyć, że te rytuały utrzymują faktycznie ciało w dobrej sprawności, ponieważ są to ćwiczenia, które uruchamiają wiele partii mięśni, ale one też mają moc odmładzania. Jeżeli chcecie być długo młodzi, to zapraszam do ćwiczenia ze mną. Cykl ten składa się z pięciu ćwiczeń, które najpierw wykonuje się tylko w trzech powtórzeniach, ponieważ ćwicząc nasz organizm oczyszcza się z toksyn, dlatego powoli przyzwyczajamy nasze ciało do tego, żeby wykonywały te ćwiczenia. Zwróć uwagę na swoje ciało. Jeżeli czujesz, że jakieś ćwiczenie wykonujesz nie tak, jak powinieneś, albo czujesz coś w ciele, to spróbuj dopasować je do Twoich możliwości i do Twoich potrzeb. Najpierw będę omawiała każde ćwiczenie po kolei. Będziemy wykonywać po trzy powtórzenia i tak przez ten tydzień. W następnym tygodniu będziemy dodawać dwa powtórzenia więcej, więc będziemy ich wykonywać pięć. Cykl ten będzie zawierał pięć nagrań w każdym tygodniu. Pierwsze nagranie jest nagraniem pokazowym. To co? Zaczynamy? Jeszcze jedna ważna sprawa w rytuałach tybetańskich. Ważne jest, aby oddychać, żeby dopasować oddech do wykonywanych ćwiczeń, a także ważne jest, żeby oczyścić swój umysł ze wszystkich negatywnych myśli i żeby afirmować tylko i wyłącznie te pozytywne. Także dzisiaj ćwiczymy z przesłaniem, że te ćwiczenia przynoszą nam siłę, witalność i odporność. Pierwsze ćwiczenie wykonywane jest na stojąco. Jest to ćwiczenie, które polega na tym, że obracamy się, wirujemy wokół własnej osi, wkręcąc się w prawą stronę. W tym ćwiczeniu ważne jest, żeby głowa patrzyła w jeden punkt i obracała się na samym końcu, po to, żeby nie kręciło nam się w głowie. Zaczynamy.
Rozstawiamy nogi na szerokość bioder. Składamy ręce, bierzemy wdech i wydech. Ręce szeroko i rozpoczynamy powoli wirowanie w prawą stronę. Głowa cały czas patrzy w przód, przed siebie. Dopiero kiedy ciało się obróci, głowa wykonuje szybki zwrot. I w ten sposób wykonujemy trzy obroty. Zatrzymujemy się. Nogi rozstawione szeroko, ręce razem, wzrok skupiamy na palcach, po to, żeby ustało krążenie w głowie. I wykonujemy kilka wdechów i wydechów. Wdychamy powietrze nosem. Staramy się, aby dotarło ono głębiej niż tylko do szczytów płuc, do samego brzucha, a powoli wypuszczamy powietrze ustami. Ćwiczenie pierwsze za nami. Rozpoczynamy ćwiczenie drugie. Pozostałe ćwiczenia będziemy wykonywać na macie. Uklęknij na macie. Stopy oparte palcami o matę. Nogi rozstawione na szerokość bioder. Ręce kładziemy albo pod pośladkami, albo opieramy na pośladkach. Głowę spuszczamy, tak żeby broda dotykała nam klatki piersiowej. I na wdech odchylamy głowę do tyłu, próbując otworzyć szeroko klatkę piersiową, wypiąć mocno pierś i przechylić się najmocniej jak tylko damy radę, opierając ręce na pośladkach. Wytrzymujemy i na wydech wracamy z powrotem. Wdech, wydech, wdech, wydech. W tym ćwiczeniu ważne jest, aby odchylać głowę na tyle, na ile pozwala nam utrzymanie jej przez nasz odcinek szyjny kręgosłupa. Jeżeli wygniemy ją za mocno, może się okazać, że nasze kręgi szyjne nie utrzymują tej głowy, ponieważ głowa jest ciężka, dlatego trzeba sobie wypośrodkować i zadbać o to, żeby głowy nie wychylać za mocno. Na początku może to być tylko lekkie wychylenie, a potem przy wiele, wielokrotnym powtórzeniu to wychylenie będziemy mogli zwiększyć. Ćwiczenie drugie.
Siadamy. Szerokość bioder. Rękami podpieramy się o podłogę. Na wdech podnosimy znowu głowę do góry. I głowa ciągnie cały tułów, biodra idą w górę. Chwilę wytrzymujemy i na wydech opuszczamy. Głowa startuje z pozycji broda przy klatce piersiowej. Wdech, wydech. I ostatnie powtórzenie. Wdech, wydech. Po każdym ćwiczeniu chwilę oddychamy. I kolejne ćwiczenie. Kładziemy się na macie na brzuchu. Ręce blisko klatki piersiowej. Stopy są oparte o matę. Na wdech unosimy się na rękach do wyprostu, a na wydech przenosimy ciężar ciała, wypinamy pośladki i chwilę zatrzymujemy się w pozycji wyprostowanej. Wdech, przechodzimy do pierwszej pozycji, głowa w górę i wydech. Wracamy. Wdech i wydech. Siadamy na matę i chwilę oddychamy.
I jeszcze jedno ćwiczenie. Kładziemy się na macie. Nogi wyprostowane. Ręce leżą wzdłuż ciała. Wraz z wdechem unosi się do góry głowa i unoszą się nogi ciągnięte przez stopy do kąta dziewięćdziesiąt stopni. Chwilę wytrzymujemy. Przy wydechu opuszczamy. Wdech. Unosimy nogi w górę. Przy wydechu opuszczamy. Żeby było łatwiej unieść nogi w górę, palce ciągną do góry, nogi są mocno naprężone. I wydech, opuszczamy. Kilka oddechów, odpoczywamy. I to są wszystkie rytuały tybetańskie. Przy wielokrotnych powtórzeniach dojdziemy aż do dwudziestu jeden powtórzeń. Zajmie nam to dziewięć tygodni. Będą one nam zajmowały około piętnastu do dwudziestu minut. Nie trzeba spieszyć się przy wykonywaniu tych ćwiczeń. Należy je wykonywać na tyle, na ile czujemy i na ile pozwala nam nasze ciało. Teraz zrobimy sobie kilka ćwiczeń rozciągająco-modelujących. Zaczniemy od bardzo ważnego ćwiczenia, które wzmacnia nam mięśnie kręgosłupa. Jest to tak zwana deska. Kładziemy się na brzuchu. Podpieramy ręce na łokciach, stopy palcami oparte o podłogę. Unosimy do góry biodra, kręgosłup jest wyprostowany i wytrzymujemy w tej pozycji. Ważne jest, żeby cały czas oddychać. Staramy się wytrzymać około dwudziestu sekund. Trzymamy mocno mięśniami brzucha całe ciało. Jeżeli ciało wpada w drgawki, staramy się to utrzymać i wytrzymać najdłużej, jak tylko damy radę. I opuszczamy. Rozluźniamy ciało.
Siadamy. Złączamy stopy razem. Możemy chwycić sobie je rękoma i wykonujemy tak zwanego motylka. Czyli przy złączonych stopach staramy się rozszerzyć nogi jak najmocniej, po to, żeby wewnętrzne mięśnie ud się rozciągnęły i popracowały. Napinamy przez chwilę mocniej i rozluźniamy. Można sobie pomóc w tym napięciu lekko rękoma. Napinamy i rozluźniamy. Napinamy i rozluźniamy. A przy tym cały czas oddychamy. Pamiętamy o oddechu. Dobrze. Rozszerzamy teraz nogi na taką szerokość, na jaką zdołamy i będziemy wykonywać po trzydzieści skłonów najpierw do każdej z nóg. Staramy się nie podnosić za mocno. To mają być tylko takie bardzo lekkie balanse, a najlepiej po prostu przyciągnąć sobie lekko ciało do nogi i wytrzymać, licząc do trzydziestu. Cały czas oddychaj. Dobrze, zmieniamy nogę. Lekko przyciągamy, chwytając się za stopę i wytrzymujemy. Czujemy, jak pracują nam mięśnie pośladków, mięśnie wewnętrznych partii ud. Czujemy, jak naprężają się mięśnie grzbietu. I rozluźniamy. A teraz wykonujemy skłon do przodu, trzymając nogi cały czas szeroko. Tyle, ile damy radę. Ręce wyciągnięte pomagają nam w tym, żeby ten skłon wykonać. I rozluźniamy. Składamy nogi razem i wykonujemy skłon do złączonych nóg.
I rozluźniamy. Teraz przechodzimy do siadu płotkarskiego. Jedna noga wyprostowana z tyłu, druga noga zgięta z przodu. Ciało przekręcamy sobie do przodu w kierunku kolana i schodzimy do leżenia. Ręce wyciągamy przed siebie. Pamiętamy o oddychaniu. Czujesz, jak naprężają się mięśnie pośladka? Wytrzymaj jeszcze chwilę i rozluźniamy. A teraz zmieniamy stronę. Prostujemy drugą nogę. Ciało skłaniamy w kierunku kolana i kładziemy się. I rozluźniamy. Kładziemy się teraz na podłodze, nogi zgięte w kolanach, ręce wzdłuż tułowia. Unosimy miednicę do góry. Na wdech wytrzymujemy i na wydech odkładamy. Wdech i wydech. Wdech I wydech. Wdech. I wydech. I jeszcze raz spróbujemy wytrzymać ruch w górze. Wdech. Wytrzymujemy najdłużej jak się da. Czujemy naprężenie mocne pośladków. I wydech. Odkładamy. Rozluźniamy. Teraz ćwiczenie na mięśni brzucha. Unosimy lekko głowę do góry i przywodzimy łokieć do kolana przeciwnego. Prawa ręka, lewe kolano. I na przemian. Raz, dwa. Raz, dwa. Pamiętamy o oddechu. Staramy się drugiej nogi nie odkładać na podłogę. Wyprostowaną zatrzymujemy centymetr przed podłogą. Wdech, wydech. Wdech, wydech. I rozluźniamy. Podnosimy się i siadamy w siadzie japońskim. Pośladki siadają na kolanach, ręce maksymalnie do przodu. Staramy się mocno naciągnąć grzbiet, a jednocześnie zrelaksować się i odprężyć w tej pozycji.
Podnosimy się, kładziemy ręce na centrum, czyli poniżej pępka i wykonujemy kilka oddechów. Wciągamy powietrze nosem, czujemy, jak dochodzi nam aż do dolnych części brzucha i wypuszczamy ustami. Nie chodzi o to, żeby ten wdech był bardzo głęboki, chodzi o to, żeby wykonać go powoli i skupić się na tym, żeby powietrze docierało do przepony. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za wspólne ćwiczenie. Widzimy się jutro. Do zobaczenia!